Cześć, witamy serdecznie z firmy BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj rozładunek układarki gąsienicowej Vögele Super tysiąc trzysta kreska trzy i, rocznik dwa tysiące czternaście, Damian za sterami, laweta typu tiefbett. Także będzie trochę zabawy z tą układarką, no dlatego, że no, wydawałoby się, że ona jest niska, ale ona jest niska dla pojazdów, które są załadowane na tą naczepę. Natomiast zjazd takiej układarki no, wiąże się z pewnymi trudnościami ze względu na to, że te najazdy są faktycznie trochę strome. Tutaj chłopaki, Tomasz pomaga Damianowi, chłopaki podłożyli e, klocki drewniane, drewno przede wszystkim, żeby, żeby nie było tego uderzenia. Ślimaki są wystawione trochę na poniewierkę, ale miejmy nadzieję, że wszystko tutaj odbędzie się prawidłowo i ona trochę tutaj nam poleci w dół, to na pewno. I trzeba tutaj zabezpieczyć tą całość zjazdu. No i teraz zaczyna się ten moment przechyłu. Jak ona się jeszcze trzyma tutaj tymi gąsienicami, no ale doświadczenie naszych operatorów ma tutaj znaczenie. Oni doskonale wiedzieli, jak te klocki podłożyć, tak żeby ten lot w dół nie był zbyt gwałtowny. No i po kolejnych, jak po szczebelkach, ta maszyna sobie zjedzie delikatnie. Już teraz nie ma takiego, takiej niepewności, strachu. Ona sobie fajnie zjechała na sam dół i jest już praktycznie na dole. Damian to zrobił delikatnie i ta maszyna fajnie sobie zjechała, jest już praktycznie na dole. Jeśli szukacie maszyn drogowych na wynajem, do zakupu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. W ofercie oczywiście serwis, części zamienne do tych maszyn, nie tylko do drogówki, też częściowo do budowlanki. W każdym razie zapraszamy do kontaktu, do odwiedzin naszej firmy, obserwowania, co tam u nas. No i odwiedzenia nas tutaj na miejscu, przekonania się, co oferujemy, co zapewniamy. To tyle na razie, trzymajcie się. Cześć!